Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Cacper dziewięć, a to kolejny odcineczek z Fallouta. Um, niestety nie podesłaliście mi tak jak prosiłem za bardzo, jak to ponazywać, były tam jakieś głupie, tylko jakieś imiona i to też w małej ilości, przepraszam, użyłem lekko mikrofon. A więc wydaje mi się, że kto z was e, jakby bardziej chciałby zaistnieć w tej serii, to po prostu niech napisze swoje imię i nazwisko, to wtedy bohaterów krypty ponazywam waszymi imionami i nazwiskami. Także po prostu powiedzcie, jak się nazywa, po prostu e, nazwiście, napiszcie swoje imię i nazwisko w komentarzu, to wtedy, e, że tak powiem, ponazywamy tych bohaterów waszymi imionami i nazwiskami. Także myślę, że to będzie spoko opcja, a po prostu to nie będę brał wiadomo tak, że po prostu ktoś napisze komentarz, biorę losowo osoby, tylko po prostu jak chcesz być w odcinku, to piszesz w komentarzu swoje imię i nazwisko. Myślę, że wszyscy już zrozumieli, e, także mm, tutaj nie będę powtarzał i jeszcze e, możecie zajrzeć oczywiście na mojego fanpage, link macie na dole w opisie, zapraszam was tam serdecznie, no i lecimy już tutaj z przygodami w naszej krypcie. E, na początku wylewelujmy ich sobie, okej, drugi, drugi, trzeci, czwarty, no i odbieramy sobie poród. No mo- O nie, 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 czemu mi się to pali? E, ty, Bob, idziesz pomagać. No nie, nie, Bob, nie wiem jak masz na imię, ale biegnij tam, no gasić to! Pożar! Zaraz mi się jeszcze jedzenie skończy, a tam jedzenie się skończy. Cii. Randomowe event, dobrze, na razie. No ale jak nie ma więcej pokoi, halo. Ale nie będę... Dobrze, prąd akurat mamy, tylko... Okej, mam jeszcze skrzyneczki, dobra, odbieraj poród. Halo, lekarz. No nie, nie możemy odebrać porodu, no trudno. Um, hmm, nie mamy ludzi do robienia woda, nie jedzenia. Nie podoba mi się to, ale no dobrze, otwórzmy sobie skrzynki, bo o właśnie, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie. Umarł tam koleś, nazbierał dwa tysiące golda, tyle przedmiotów i mi umarł, bo zapomniałem, że po prostu się dzieje w ten sposób, no ale trudno, wydaje mi się, że ze skrzyneczki możemy nadrobić, żeby go tutaj zyskać. I zobaczyłem jeszcze jakaś skrzynka, e, zdobyłem, nie zobaczyłem, e, z psem chyba, czy po prostu z jakimś zwierzakiem. No ale na początku zwykła skrzynka, zobaczmy co w niej będzie. Oby ponad pięćset kapsli, okej, Raidway, to się może przydać. Tak, tape no nie za bardzo, sto kapsli, no. Okej, fajnie, to się na pewno przyda na innej kapsle. Okej, nieważne, dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Może jakiś fajny zwierzak chociaż. Myślę, że to, to nie jest pewnie zwierzak bojowy. Szczęście plus pięćdziesiąt osiem, no to chyba dobrze mi się wydaje. Klik to continue, okej, aż cztery euro, a to jakieś starter paki w ogóle, a co, co, co tu się dzieje? Ale jakieś nuke coli, sześć nuke coli kosztuje tyle tego? Dobra, nieważne. No i nie mamy pieniążków, żeby ożywić, nie możemy też odebrać porodu. No, jak na razie ta, że tak powiem, krypta nie funkcjonuje za dobrze, bo nie jesteśmy w stanie tego e, zasilić, po prostu nie mamy do tego ludzi. Czy potrzebujemy więcej living quarters, czy jak się tam zwie. Zbudujmy jedną e, wielką tutaj taką, ale ona zaci, czy ona nie ma tutaj prądu, czy co się dzieje? Nie, dobrze, ma już prądu. Czemu jesteś nieszczęśliwa, mi powiedz? Czemu jesteś nieszczęśliwa? Brakuje ci tutaj kochanka. O, i jak nazywamy naszego synka?
Jak możemy tutaj nazwać tak naszego synka, po prostu osobę tutaj. Wiecie co, no ciężko, ciężko mi teraz powiedzieć, jak go tutaj nazwać. Macie jakieś, kurde, chciałem teraz was, e, o Boże, nieważne, bo zacząłem sobie teraz nawet w komentarze i hmm, no nie widzę, żeby tu był też ktoś chętny. Także tak, ktoś chce Edzia nazwać. Niech będzie na razie, wiecie co, ktoś powiedział, żeby nazwać Edzio. Niech to będzie Edzio, po prostu Edzio, Edzio, no i nazwijmy go po prostu, po prostu Edzio. Niech ma na imię Edzio. No i dobrze, jesteś Edzio, słuchaj. Po prostu Edzio, nie masz nazwiska, jesteś no-name'owym Edziem. E, także, uuu, fajnie, mamy tutaj e, nagrodę, ej, ale coś mi się tu ewidentnie nie podoba, bo ja, słuchajcie, ogólnie chyba save mi się cofnął. E, bo jestem pewien, że raz już odebrałem jednego dzieciaka i teraz drugiego już powinienem odbierać, on mi urósł, ja go gdzieś tu wrzuciłem, potem właśnie się dziwiłem, go szukałem, gdzie on jest, mi zniknął i to jest dokładnie ten sam chłopiec, który wcześniej miał i mi tu dorastał, bo ja chwilę w to grałem, przez przypadek go odebrałem, chciałem go na odcinku, no ale się okazało, że jakoś mi się cofło. No i mamy chłopca, no. Okej, czemu by nie? Mm, mam to wszystko powiększone i wcześniej go też normalnie odebrałem, co ciekawe. No ale dobrze, nie mamy na razie jedzenia, nie mamy picia. Zobaczmy, czy będzie ktoś efektywniejszy w innych pokojach. Minus jeden. Zero. Minus jeden. Minus jeden. Okej, czyli rozumiem, że no nie będziecie za bardzo efektywni w tych pokojach, czyli już jesteście tak poprzydzielani, żeby być jak najbardziej efektywnym. Zero, minus jeden, e, jeden. No o, level up, ty, wiesz, ty masz level cztery, to może... Nie, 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 no nie. Halo, gdzie, gdzie biegniesz? Cofaj tu, tu masz aż trzy. E, jeden, jeden, dwa, no dwa, ale... Tylko czy my teraz będziemy mieli wystarczająco prądu, wiecie co? E, mogę zaryzykować i wrzucić, chociaż nie, nie mogę cię wrzucić na kuchnię. Kogo ja to mogę wrzucić na kuchnię? Minus jeden. Czy cię może, no wszyscy, nikt się do kuchni nie zadaje, słuchajcie, nikt. <laughs> O co chodzi? Okej, ty będziesz dobra na rozmnażalni, także sprawdźmy ciebie i zobaczmy jeszcze, ile tu dajesz. Tu dajesz jeden, spoko, to idziesz na rozmnażalnię, ale nie, bo będą dwie kobiety. Dwie kobiety nie zrobią nam dziecka. Okej, mm, a tu jest tylko jeden facet. Okej, czyli niedobrze. Ci się będą tutaj nadal um, samozadowalać. No, gdzie idziesz, to przecież nie będziesz sobie z nią, no, wiadomo co robić. A, czy ty może będziesz? O, ten daje aż dwa tutaj, a zobaczmy, ile by dał w tym pokoju. Po prostu, o, no, chodź tu, chodź tu, no, gdzie mi uciekasz, cwaniaku? I tu też da dwa, wiecie co? Na razie go zdejmę z tej kuchni. Do tej kuchni zaraz wrzucimy kogoś innego. Ty tu dasz ile? Tutaj dasz dwa, a tutaj też, też dwa. Dobrze, czyli idealnie się złożyło. Woda, wody, wody nam też brakuje, także już tą wodę. Wiecie co? Mm, jak zbierzemy zaraz jeszcze raz e, stąd e, te rzeczy, to to zraszujemy sobie, będzie idealnie. Zobaczmy sobie jeszcze dzieciaka. Edzio, po prostu Edzio. Edzio dopiero ty swoim pasek, a chciałem sobie go przybliżyć, ale się nie da. Zaraz będzie dorosły. Okej, spoko.
Energii nadal mamy w bród, e, ale nie mamy osób, które będą pracować nam przy tych pokojach, także to mi się nie podoba, plus jeszcze musimy nazbierać tych kapsli i odblokowaliśmy jakieś nowe pokoje, mm, także okej, będziemy mogli tworzyć e, medyki, medykamenty po prostu, medbay, tylko do tego też potrzebujemy pracownika, słuchajcie, i to mi się nie podoba. Mm, hmm. Okej, Nuka Cola Bottler na pewno też będzie dobre, to trzeba mieć aż stu mieszkańców, czy na razie coś dla nas nieosiągalne, bo stu mieszkańców będziemy mieli potąd kryptę, albo potąd, o, po to taką linię, bo tu jakoś dziwnie się zaczyna się chyba ziemia w kamienie zmienia, nie, nie mam pojęcia. I co my tu możemy teraz jeszcze z wami zrobić? A nie mamy za dużo mieszkańców, nikogo znikąd nie mogę odebrać, abym chciał kogoś wysłać na wyprawę. No właśnie źle zrobiłem, bo wybrałem, wybrałem, tak, wybrałem jednego dobrego gościa, poszedł i mi umarł, a ja potrzebuję teraz pięćset kapsli. Okej, load, no tak, dokup kapsle, nie? Niech zgadnę. A nie, nie możemy, mam tylko te takie dziwne. Guaranteed one rare card or better. Okej, czyli jedna karta, jedna skrzynka za cztery zeta? O co chodzi? No dobra, niech będzie, że i tak. Otwórz jakieś roboty. Aha, bo to są chyba po prostu jakby, jakby mieszkańcy, tylko tacy jakby zautomatyzowani, no spoko. Mm, no i co tu możemy jeszcze? Przeglądajmy sobie opcje, które tu mamy. Mamy tutaj karabiny. Wiecie co, i skąd możemy kogoś zdjąć? Jedną osobę skąd byśmy mogli zdjąć, bo to było fajne. Jak wcześniej mieliśmy brak energii, teraz energii mamy nadwyżkę. Fajnie było, gdyby tego młodego dało się jakoś przyspieszyć. I co możemy w ogóle robić za ten Nuka... Nuka ten, bo to są Nuka Cola chyba po prostu zwykłe, niepootwierane. I co my możemy za nie robić? O, to jest pytanie. Mm, mogę to zupgrade'ować, tak, to się jakoś upgrade'uje. Mm, Okej, na razie możemy dwudziestu sześciu trzymać. Zobaczmy, czy to tak samo działa. Tak, e, możemy po prostu dwudziestu sześciu, spoko. Mm-hmm. Myślę, co dalej możemy z nimi robić. A z tego co patrzę, jeśli wcześniej nie będę zgrał trochę tutaj więcej, tak sam, e, to nie będę mógł tutaj więcej robić na odcinkach, bo widzicie, tu się za dużo nie dzieje, jeśli wcześniej się coś nie porobi, się jakoś nie przyszykuje, także przepraszam. Jakbyście wiedzieli, jak e, grać jednocześnie na Androidzie jakby i na kompie, to bym był bardzo wdzięczny, gdybyście mi powiedzieli. Okej, bo bardzo bym chciał też na telefonie grać, bo wtedy bym o wiele więcej tu robił. Jak to nam mało dało? Halo, dlaczego tak <laughs> mało dajecie? Dobrze, raszujemy was, raszujemy. Dać, raszujemy. Incydent trzydzieści cztery procent, już szykuję sobie kogoś. Nie wiem, czemu to jest... Uff, mamy to, super, jest, udało się. Woda, nie, wam trzydzieści sekund jeszcze dam. Wiecie co? Dobrze, lecimy, lecimy, jolo, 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 jolo. Dobra, lecisz, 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 no pomagaj. Gasić, co tam wyszło, szczury? Halo, dobra, to ty. Ty wyglądasz na twardziela. Jak ja ci mam przydzielić broń? Bierzesz to i strzelaj, i bang, bang, bang. I ty, a nie, mogę, o, jo, gościa, mogę mu zamieniać normalnie. Tak, no to nawet przy takich akcjach mogę dawać po prostu broń i coś się pojawia od razu. Pff, nie ma typa. Okej, pięćdziesiąt cztery procent, nadal jest około jedna druga szans. Sukces! Jest, super, mamy to. Okej, jest woda i teraz wodę raszujemy. Słuchajcie, potrzebujemy tego, także musimy to zraszować. E, okej. Nie, jest, super, jeszcze raz raszujemy. czterdzieści trzy procent to dla nas jest wystarczająco.
Deal with it, słuchajcie, teraz to mamy zapasów, ile nam tylko się chce. Okej, super, następny level. A ty mały, zobaczmy jakim tempem rośniesz. Oj, beznadziejnie małym. A ciebie pewnie na pustkowia nie mogę wysłać, chodź tu. No, aha, nawet kliknąć nie mogę. Okej, okej, rozumiem, nie mogę cię wysłać na pustynię. No spoko, dałbym mu karabin w łapę, to by sobie młody poradził. Myślę, czy chcesz wszystkiego nie raszujemy, tak czy by stąd nie wziąć kogoś. Zobaczmy, kto tu jest najmniej wydajny. Mm, a tak tylko na teścik, ile to jest? Trzy. Ty dajesz nam... Czy babka... Czy ona znowu zaciążyła? Czy, czy ty naprawdę, kobieta, <laughs> znowu zaciążyłaś? Nie no, ja nie mówię, że źle, że źle, tak, no właśnie, nie mówię, że źle, to bardzo dobrze. Wy macie, o, tu już, tu już się robi jakieś myry, myry, smyr, smyr, bara, bara, niedługo będzie i będziemy mieli kolejną mieszkańca krypty, także super. No i co mi lajki dajesz? O, już się przytula, już się miziają, nice. O, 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 patrzcie, czekajcie, czekajcie, o. Zobaczymy, zaraz zobaczymy, co tu się będzie dziać. A ciekawe, co by oni tam robili, w sensie, gdybyś tą ściankę zdjęło, pewnie po prostu by stali sobie w tym miejscu, bo tak na pewno są zaprogramowani, ale nieważne. Mm, no i... Uwaga, o, młody idzie popatrzeć, <laughs> a nie, już myślałem. No okej, uśmieszki, czyli na pewno się dobrze bawił. Tak, już patrzyłem, już tam jakieś było myrem, o, od razu, od razu, brzuch po jak po dziewiątym miesiącu wychodzi stamtąd. No dobrze, niech będzie i tak. Okej, mamy dwie one, czy one wyglądają tak, po prostu nie, te same ciuchy dostają. Mm, was na pustkowie niestety nie wyślemy, także kontynuujmy sprawdzanie. Okej, tu masz minus jeden, a tu masz pięć, to ciebie stąd nie zdejmę na pewno, nawet nie licz na to. E, ty masz tutaj jeden, chodź tu, no nie, nie uciekaj, tu masz dwa. Okej, czy jak na razie wydaje się, że ty będziesz najmniej wydajna, chyba że nie, no ten gościu był chyba dobry. Halo, a czy ty nie, czy ty czasem tu nie byłeś? Ty się miałeś tam, no, mamo, z mamą bawić, a nie mi tutaj e, akcje jakieś dziwne robić. Okej, jako że ty jesteś za dwa, moja droga koleżanko, podchodzisz tutaj, militarna kurteczka dla ciebie, od dzisiaj jesteś, o zobaczcie, takim fajnym żołnierzem. Uuu, skrzyneczka, zobaczymy, proszę pięćset tego, proszę pięćset golda mi dajcie. Albo pracownika, albo jakiegoś robota, cokolwiek, chociaż robota chyba się nie da stąd dawać. Gdybym wiedział, co to robi. To wygląda jakby jakieś, uuu, mega super, tak się świeci, uuu. Dobrze, fajnie, mamy Nuka-Cola Quantinium, tylko w ogóle nie mam pojęcia. Yes, mamy to. Tylko nie wiem, co, co ja mogę zrobić za tę Nuka-Cola. Okej, kolejna broń, to nam się przyda. Nice, super, mamy to, za dużo nice mówię, wiem. A, super, słuchajcie, wow, udało się. Wracasz, wracasz do nas. Recall, e, revive, review, revive, revive i recall teraz. Lecisz, wracasz do nas. A okej, czyli do tego jest Nuka-Cola, już wiemy. Okej, aż siedem godzin będzie nas wracał, to dużo, przyznaję. No i ty, mm, nasza tutaj pani droga, ty też będziesz leciała na pustkowia. Dostajesz tutaj fajną snajperę, więc wydaje mi się, że jesteś gotowa do akcji, także lecisz.
I prosimy, już się tutaj przyszykuj. I wydaje mi się, że nie. O, oni dadzą sobie... Czy ty tutaj pracujesz? Przepraszam bardzo. Czy, czy pani w ciąży sobie <laughs> pracowała przy maszynie? No nie no, u nas on chyba w punkcie ten, chyba w krypcie funkcjonuje macierzyński. No dobrze. Mm, I z tych odcinków, wydaje mi się, że z tych odcinków, z tej gry będą takie odcinki do piętnastu minut, coś w tym stylu, bo tu jak widzicie już nie ma za bardzo co robić, ja nie chcę was tutaj zanudzać. No i dobrze, nasza tutaj e, sexy wojowniczka leci na zewnątrz. <laughs> Okej, mogę ci dać tego, e, żebyś miała antyradiację. I czy ty potrzebujesz być szczęśliwa na tej wyprawie? Nie, ty raczej nie potrzebujesz być szczęśliwa. Zobaczmy, kto tu u nas jest nieszczęśliwy. Widziałem tutaj u niektórych e, jakieś grymasy na twarzy. O, patrz, pani jest nieszczęśliwa? Nie, pani jest szczęśliwa, po prostu ma pani mały uśmiech. Um, zobaczmy, ile ty masz szczęścia? W ogóle poziom naszej krypcie szczęścia osiemdziesiąt dziewięć procent, super, sto procent. Tam ma siedemdziesiąt dziewięć procent, czyli to już... Ojej, nie, tu był ktoś siedemdziesiąt osiem, chyba tak? Ty masz siedemdziesiąt osiem. Halo, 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 ale zobaczcie, no, chodź tu. Okej, super, lecisz, dostajesz kota. <laughs> I najlepszy pomysł. Ktoś jest smutny? Kup mu kota. Polecam, polecam, Cacper. Ale zobaczcie, ten kot w ogóle jest tak wielki, że on im sięga chyba ponad pas. Zobaczcie, jaki to jest bydlak ten kot. To jest naprawdę jest jakiś bydlak. O. Daj głos. Dobrze. Mm, no i pani poszła. Okej, czyli teraz możemy sobie zbudować coś, co się na pewno nam przyda. Czyli med, e, medbay, po prostu medbay. I medbaya sobie zbudujemy w miejscu na dole. Tu zrobimy medbaya, tu zrobimy tego, e, do tych kolejnych rzeczy. Tylko tu też potrzebujemy pracownika. I to jest problem, więc co, postaram się to jak najszybciej poodbierać, e, żeby w sumie wy żebyście sobie porodzili i ty, żebyś sobie wreszcie urósł młody. Oni, no ile im to zajmie? Szkoda, że nie ma takiego paska, e, o, moje życie jest świetne, e, że nie ma takiego paska, kiedy ona, że tak powiem, urodzi, bo to było fajne, no ale dobrze, nieważne. Mm. W takim razie, zobaczymy, ile ten e, koleś nam przyniesie, a nie, on nadal nam przyniesie e, sześć, nie, sześć tysięcy, bo co ja mówię, chciałbym sześć tysięcy, dwa tysiące pieniążków, czyli naprawdę dużo i zobaczcie, jaki on jest w ogóle wydajny. Zaraz go jeszcze z powrotem na wodę wpuścimy i zobaczcie, będziemy mieli armorów i już go nie będziemy sypać, on będzie naszym produkcyjnym tutaj gościem. Pod produkcję go pociśniemy. Zbierzmy jeszcze trochę wodę. Okej, jak na razie, słuchajcie, dajemy radę. Nasza krypta ciągle się tutaj bardzo ładnie rozgry-, e, rozgrywa, rozwija po prostu. Dobrym tempem mi się wydaje. Możecie właśnie mówić, dać mi podpowiedzi, co jak mam robić, bo ja w ogóle nie wiem, jak grać w tą grę i co ja tu mam do końca robić. E, skrzynek żadnych nie mam. O, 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 czy tu mogę robić jakieś wyprawy? Overseer Office. Zobaczmy, za ile jest to biuro. W sensie, okej, już niedługo będziemy mogli robić jakieś specjalne misje, chyba mi się wydaje. Chociaż tak to wygląda, albo jakieś skarby może, nie wiem co to jest. Możecie mi też napisać, co to jest, bo jeszcze jeden mieszkaniec możemy to mieć, także super. No i jak gospodarować tymi mieszkańcami, czy pokój robić po dwa, czy po trzy, jak jest najwydajniej.
Nie, w górę chyba już nie możemy robić, bo tu widzę też takie blachy są, chociaż to wszystko jest chyba otoczone takim, tak, to wszystko jest otoczone po prostu czymś takim, więc to chyba nie ma znaczenia. No za czym nie, no budować na pewno nie możemy tu w górę, mi się wydaje. Nie, tu jest ewidentnie taka granica i za tą granicą chyba nic nie zbudujemy. I to chyba działa w ten sam sposób tutaj w dół, że tutaj jest sobie, chociaż nie, nie wiem, nie, tutaj jest taka granica, nie, to po prostu jest jakaś na zmiana, okej, rozumiem. Ile to jest w ogóle kamień? Uuu, drogo, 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 tak sobie na jedno trzeba zniszczyć ten kamień, nie wiadomo dlaczego. Teraz słuchajcie, wydaje mi się, że to było na tyle. Odcinek trwa już piętnaście szesnaście minut, więc jest całkiem e, dużo. Także jeśli ten odcinek się spodobał, piszcie po sobie, piszcie o sobie, po prostu zostawiajcie po sobie komentarze, co byście chcieli tutaj zobaczyć, piszcie swoje imiona, nazwiska, jeśli chcecie być jako jakaś postać, możecie nawet pisać tam preferencje, które, ale to raczej ja już będę wybierał. No i co, zostawicie po sobie łapy w górę, ja wam dziękuję za oglądanie, nie za was gadaniem, na razie.